Jak wygląda pierwsza wizyta u hirudoterapeuty? Więc jeżeli do mnie przychodzi pacjent, czy przychodzi na pijawki, czy na igły, czy na wizytę okulistyczną, ja zawsze pytam, w czym mogę pomóc? I próbuję dopasować moje terapie do oczekiwań tej osoby. Ale jeżeli pacjent planuje zastosować pijawki i ja go zakwalifikuję do leczenia pijawkami, zawsze zaczynam od jednej pijawki przy aplikacji centralnej. Dlaczego? Bo przy pierwszej wizycie chcę się dowiedzieć, jak pijawka zareaguje na pacjenta i jak mój pacjent zareaguje na pijawkę. I żeby uniknąć nieporozumień tego kontaktu w postaci zaczerwienienia, obrzęków limfatycznych, swędzenia, zawsze zaczynam od jednej małej pijawki. Pamiętajcie, decyzja a lęk to są różne rzeczy i warto małymi krokami i w kierunku zdrowia. Bądź zdrów, bądź zdrowa. Zaobserwuj po więcej.